No, trzeba pogratulować gospodarzom wyniku. Rzeczywiście okazali się lepsi od nas. My mieliśmy mnóstwo kłopotów. Chcieliśmy w pierwszej połowie przez cały mecz zagrać przede wszystkim na zero z tyłu, bo wiemy, że robiliśmy błędy w obronie i pracowaliśmy nad tym, żeby tych błędów nie popełniać. No i rzeczywiście do momentu straty bramki praktycznie jeden strzał wybroniony przez Małkowskiego po rzucie rożnym, a tak to sytuacji wielkich w tym meczu nie było. Natomiast rzeczywiście znowu fatalne błędy w obronie i bardzo wysoka porażka, która rzeczywiście trzeba wstrząsnąć zespołem, bo już po prostu zagraliśmy fatalne spotkanie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poprosimy o pytania. Jeżeli dziennikarze krakowscy, prosimy o przedstawienie się. Trener prawdopodobnie nie będzie z nami. Poprosimy o pytania.
Ja mam pytanie, panie trenerze, Radio Plus, Krzysztof Żołądek. Czy będzie zmiana w bramce w najbliższym meczu, czy nadal ma pan zaufanie do Małkowskiego?
Nie, to już musi być zmiana w bramce. W tej chwili też zastanawialiśmy się jeszcze przed meczem nad tym, ale no, daliśmy ostatnią szansę Zbyszkowi, natomiast w tej chwili nie ma innego wyjścia.
Telewizja Kraków. Wejście w 60. minucie, na to dopiero Niedziela na 3 poproszę.
Niedzielan był chory, brał antybiotyki przez całe spotkanie i na pewno by nie wytrzymał. Rozmawiałem z zawodnikiem, albo by zagrał pierwsze 30 minut i później trzeba byłoby go zdjąć, albo go wpuścić w drugiej połowie. Plan był taki, żeby pierwszą połowę zagrać na zero i to się udało. Natomiast Andrzej miał wejść już później na podmęczonego przeciwnika i ewentualnie wzmocnić naszą siłę ataku.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witamy na drugiej części konferencji. Witamy trenera Szatałowa. Poprosimy o kilka słów komentarza.
<clears throat> No coś mówić po takim meczu, na pewno przewyższaliśmy dzisiaj. Sam wynik na pewno mówi sam za siebie. Na pewno <clears throat> po takim meczu trudnym z Lechem Poznań, gdzie chłopacy włożyli bardzo dużo emocji. Ciężko było ich skoncentrować w taki sposób, żeby z większym zaangażowaniem niż z Lechem Poznań podeszli do tego meczu. Także tutaj na pewno trzeba im wystawić wysoką ocenę chłopakom, że bardzo, bardzo prawidłowo podeszli do tego meczu. Także tutaj na pewno widać, że zespół z biegiem czasu robi postęp w każdej, można powiedzieć tak, w dużej ilości elementów, które się składają na sukces. Także tutaj <clears throat> myślę, że czas też robi swoje i zespół coraz, coraz bardziej zgrany. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poprosimy o pytania do trenera.
Co się stało z Arkadiuszem Radomskim?
Naciągnął na treningu mięsień brzucha, coś tam i dosyć mocno okuła i chciał grać, ale podjąłem decyzję, żeby odpuścił ten mecz. <clears throat>
Ja mam pytanie, panie trenerze, to zadaję pewnie raz. Nie wiem, czy pan wie, że Łukasz Nawałczyński przez rok w ogóle nie grał w Koronie, nawet nie trenował Ekstraklasą. Patrząc dzisiaj na te błędy Korony w obronie, jak pan oceni w ogóle grę Nawałczyńskiego i jego jakby teraz tutaj zaangażowanie w Krakowie?
No powiem tak, na pewno ja bym tego zawodnika nie ściągał tutaj, jakby nie był pewny, że ten zawodnik się przyda nam i będzie tutaj dobrze grał, także potwierdza swoje umiejętności, jest liderem w linii defensywnej, także jestem na dzień dzisiejszy z jego gry zadowolony.
Panie trenerze, czy po tym udanym początku rundy można was już nazwać rycerzami wiosny?
Spokojnie, bardzo spokojnie do tego podchodzimy, chłopacy też rozumieją sytuację. Ja tak jak powiedziałem, za każdym razem będę mówił to samo, banalne rzeczy, ale nas interesuje każdy następny mecz i będziemy tak podchodzić do końca rundy. Każdy następny mecz będziemy grać o zwycięstwo, obojętnie czy będzie to mecz u siebie, czy na wyjeździe.
Panie trenerze, Cracovia nabrała rozpędu. Czy w związku z tym ta przerwa no jest chyba nie na rękę, tak mi się wydaje, Cracovii. Jak pan uważa?
Nie wiem, trudno powiedzieć. Ja myślę, że to czas pokaże, czy ta przerwa nam się przyda, czy nie. Ale ja myślę, że akurat będzie czas na wyliczenie kontuzji podstawowych zawodników Radomskiego i Trybunowicza, także myślę, że ten czas z korzyścią wykorzystamy.
Czy są jeszcze pytania do trenera? Jeżeli nie, bardzo dziękuję.
Andrzej Stanowski, Dziennik Polski. Czy w takim meczu można wytknąć coś swoim piłkarzom w zwycięskim meczu? Bo ja tam trochę nie będę mówił jakich błędów. Czy można jednak coś znaleźć, jakieś błędy?
Powiem tak, no na pewno jeżeli człowiek chce do czegoś się doczepić, to można do słupa się doczepić, że talii nie ma. Także tutaj nie ma problemu, coś znajdziemy.